The Stockholm lights, the Stockholm lights.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kek00l Fortnite. E, dzisiaj organizuję wam konkurs na trzydzieści broni, sto trzydzieści, ponad od stu trzydziestu zwyż. Jeśli byście chcieli wygrać, e, oto taki konkursik, napiszcie w komentarzu swój nick i biorę udział. Wygrać może dużo osób. E, myślę, że na osobę pięć broni, myślę. E, zapraszam też do wbicia do Smokeboxa, on też organizuje konkurs na sto trzydzieści, tak samo jak ja, trzydzieści, ja też trzydzieści. Bardzo polecam, zostawcie mu subika. Jeśli byście chcieli u mnie wygrać, yy, to tak samo, subik, łapka w górę, biorę udział, nick swój. I wyniki będą w piątek. W piątek tak jest i no po prostu tyle. Piszcie niki, subskrybujcie, lajkujcie i do piątku. Siemaneczko.